Cześć, witajcie, z tej strony Samotyha i witam was bardzo serdecznie w filmie, w którym chciałbym wam podziękować. Wczoraj były moje urodziny, tak jak możecie wiedzieć, a dzisiaj są imieniny. Ale mniejsza z tym. Bardzo dużo osób składało mi życzenia na Facebooku, przez telefon, przez Snapchata i przez wszystko, co jest w ogóle możliwe i osobiście oczywiście. I za wszystko chciałbym podziękować. Chciałbym podziękować szczególnie za film, który przygotowali dla mnie widzowie. Tak dokładnie, widzowie przygotowali dla mnie film. Nie ja dla widzów, tylko widzowie dla mnie. Przygotowali dla mnie film urodzinowy, z życzeniami dla mnie i z różnymi rzeczami. Dlatego chciałbym, żebyście obejrzeli ten film teraz. Zobaczcie ten film, żeby dotarł do większej liczby osób, do moich widzów innych, żebyście też się angażowali w takie rzeczy. Wszystko było zorganizowane świetnie i w ogóle jestem bardzo zadowolony z moich widzów. Także dziękuję wam za życzenia i dziękuję za wszystko. Oglądajcie film, trzymajcie się, a ja czekam na moich gości, bo dzisiaj jest impreza urodzinowo-imieninowa. Także na razie, cześć!
Cześć Michał, witam Cię w tym przecudownym filmiku specjalnie na Twoje urodziny i rocznicę kanału. Samotyszki życzą Ci
zdrowia, szczęścia,
prawdziwych przyjaciół,
miliona subów,
dużo pieniążków,
uśmiechu na twarzy,
żebyś się nie zmieniał i był sobą,
drugiej połówki,
szóstek i piątek w szkole,
inspiracji,
spełnienia marzeń,
dużo prezentów.
Drogi Michale, dziękujemy Ci
za to, że jesteś,
za filmiki, za poświęcenie.
Izy,
Emilia,
Ewa,
Filipa,
Mateusza,
Oli, Leny, Weroniki,
Ani. Dziękujemy, że obejrzeliście film. Mam nadzieję, że się spodobało.